Pan od angielskiego Paweł Beręsewicz. Ilustrowała Aleksandra Krzanowska. Rozdział pierwszy. Kiedy za panem od angielskiego zamknęły się drzwi, mama zapytała Zuzię. No i jak było? Okej, powiedziała Zuzia. Brzmiało to tak, jakby buzię miała pełną gorącego makaronu po amerykańsku. A czego się dziś uczyliście? Zwierzątek. No to jak jest piesek? Sprawdzała mama, na co Zuzia bez trudu i prawidłowo odpowiedziała, że dog. A hen to kura, dodała już z własnej woli, a fox to lis, a Bosung Sing to Bosung Sing. Bosung Sing? Zmarszczyła brwi mama. A co to takiego? No jak to, nie mogła uwierzyć Zuzia. Nie wiesz, co to jest Bosung Sing? To przecież takie zwierzę. Wielkie, zielone, z uszami w kształcie serc i z wysuwanym ogonem. A słoń, ucieszyła się mama? Ale Zuzia z politowaniem przewróciła oczami. No błagam cię, jęknęła. Widziałaś kiedyś zielonego słonia? No nie, zielonego słonia mama nie widziała nigdy. Rozdział drugi. W windzie pan od angielskiego otarł pot z czoła i odetchnął z ulgą. Kiedy zjechał na dół, przysiadł na parapecie i wyjął z teczki zeszyt. Gruby, sztywny, brązowy i bardzo podejrzany. Z pieczątką supertajne. Ozdobne złote litery na matowej okładce układały się w napis Bo, Sung, Sing. Żółtawe kartki zadrukowane były setkami imion. Na ostatniej stronie listę otwierał jakiś Grześ. Obok ktoś odręcznie dopisał gotowy. Miejsce pod Grzesiem zajmował Robert. Też gotowy. Potem Kasia gotowa. Iza gotowa. Paweł gotowy. Na samym dole była Zuzia. Pan od angielskiego pstryknął długopisem i w ostatnim już wolnym miejscu koślawo nagryzmolił. Gotowa. No, mruknął sam do siebie i zatarł ręce z uciechy. Po wyjściu z bloku przeszedł na drugą stronę ulicy do starego miejskiego parku. O tej porze było tam zupełnie pusto. Zboczył ze ścieżki i podszedł do rozłożystego dębu, rosnącego na środku trawnika. Rozejrzał się, czy nikt nie patrzy, rozpostarł ramiona i przytulił się do pnia. Sekundę później w parku nie było już pana od języka angielskiego. Rozdział trzeci. Wsiąkanie w drzewo to dla dęboludów zwyczajny sposób powrotu z krainy ludzi. Staje się pod drzewem, koniecznie dębem, i rękami obejmuje się pień. Dąb dęboluda wyczuwa jakimś dębowym zmysłem i wsysa przez szpary w korze. Zdębiały dębolud krąży po dębie rozpuszczony w dębowych sokach, aż dotrze do korzeni.
Stamtąd już tylko krok do Dębowego Królestwa. Taką właśnie drogą powrócił do domu pan od angielskiego. Nic mu już chyba nie grozi, więc mogę przestać udawać i powiedzieć wam prawdę. Pan od angielskiego wcale nie był panem od angielskiego, był tajnym agentem służb nadzwyczajnych jego wysokości Dębowego Króla. Jeszcze w komnacie powrotów wycisnął z brody resztki dębowego soku, odkleił sztuczne uszy, które zakładał na akcję, żeby wyglądać jak człowiek. Przebrał się w wygodne dęboludzkie ubranie i pomaszerował do kwatery głównej. Tam zameldował wykonanie zadania komendantowi służb nadzwyczajnych, pułkownikowi Konarowi. A w telewizji załatwiłeś? Upewnił się szef. Tak jest. Pułkownik rozpromienił się i powiedział. Znakomicie. Jego królewska mość będzie zachwycony. Szefie, szepnął agent, a można wiedzieć, o co właściwie chodzi z tym Bosungxingiem? Komendant uśmiechnął się blado i przyłożył do ust dwa skrzyżowane kciuki. Każde dęboludzkie dziecko wie, co to oznacza. Tajemnica państwowa. Rozdział czwarty. Zdradził wam ktoś kiedyś tajemnicę państwową? No to ja to zrobię. Jego wysokość dębowy król ma córkę. To jeszcze nie jest tajemnica, to akurat wiedzą wszyscy. O jej grymasach i kaprysach legendy krążą po dębowym królestwie. Gdy tylko przyjdzie jej coś do, jak na coś ochota, tak długo łzy roni, tak długo nóżką tupie, tak długo talerzami w służbę rzuca, aż dopnie swego. Otóż ta właśnie dębowa królewna, od tego miejsca zaczynam już zdradzać, parę tygodni temu powiedziała przy śniadaniu. Tatku, chciałabym, żeby słoneczko świeciło na niebiesko. Kocham cię za twoją wyobraźnię, skarbie. Król uśmiechnął się. Weź jeszcze jedno ciasteczko. Chcę, żeby słoneczko świeciło na niebiesko, powtórzyła dębowa królewna. A może zamiast tego kupię ci kucyka, zaproponował jej ojciec. Ma świecić na niebiesko. Ależ kochanie, to niemożliwe, łagodnie tłumaczył król. Waza pełna gęstej czekolady z hukiem roztrzaskała się o podłogę. W tej sytuacji jego królewska mość miał tylko jedno wyjście. Dlatego tuż po zapadnięciu zmroku przez tylną bramę pałacu wymknął się chyłkiem zamaskowany posłaniec z depeszą do dębowego maga. O tym, że ktoś taki w ogóle istnieje, wie tylko kilka osób w królestwie. A teraz wiecie też wy.
Rozdział piąty. Dębowy mag spóźnił się dwie godziny, ale jemu wolno. Dębowy magu, potulnie zaczął dębowy król, czy nie dałoby się tak zrobić, żeby słońce świeciło na niebiesko? To sprawa wagi państwowej. Proszę. Wykluczone, burknął gość i zaczął się zbierać do wyjścia. Dębowy król doskoczył do niego w ostatniej chwili i złapał za połę czarnoksięskiej szaty. No to może chociaż dasz się zaprosić na skromny poczęstunek, powiedział nieśmiało. Bufet pod ścianą uginał się od przysmaków. Była sałatka z dębowych kiełków, młode żołędzie zapiekane w cieście, grzanki z dębowej kory, korzonki duszone w liściach, kiszone dębowe gałązki, faszerowane żołędzie czapeczki i rzadkość nad rzadkościami. Suszone obierki ziemniaków przeszmuglowane z krainy ludzi przez agentów służb nadzwyczajnych. Dębowy mag obrzucił stół uważnym spojrzeniem i łaskawie powiedział. Niech będzie. Pełny żołądek sprzyja czarom. Kiedy pod koniec kolacji jego królewska mość jeszcze raz spytał o sposób na zniebieszczenie słońca, mag pogłaskał się po brzuszku i mruknął. Było chyba takie jedno zaklęcie. Rozdział szósty. Radość dębowego króla trwała krótko. Im dłużej słuchał o potężnym zaklęciu, tym bardziej rzedła mu mina. Kiedy dębowy mag najadł się i pożegnał, jego wysokość długo jeszcze siedział na dębowym tronie i smętnie gapił się w ścianę. Wreszcie westchnął ciężko i wezwał komendanta służb nadzwyczajnych. Pułkownik Konar wszedł sprężystym krokiem, a potem słuchał bardzo uważnie. Król długo i szczegółowo wyjaśniał całą sprawę, a na koniec spytał: czy pan zrozumiał, pułkowniku? Tak jest, wasza królewska mość, szczeknął komendant służb. Zrozumiałem, że jest problem z zaklęciem. Musi je wypowiedzieć dziesięć tysięcy osób naraz. Sporo, ale damy radę. Wezwie się ich i powie trzy, cztery. Dębowy król uśmiechnął się smutno i pokręcił głową. Obawiam się, mój drogi, że to nie takie proste, westchnął. Zapomniałem ci powiedzieć, że to muszą być ludzie. Ludzie? Wykrztusił pułkownik i krew odpłynęła mu z twarzy. Rozdział siódmy. Wysyłanie agentów do krainy ludzi jest śmiertelnie niebezpieczne. Ktoś może ich zobaczyć, ktoś może pomyśleć, o, a jednak dęboludy istnieją. To byłby koniec dębowego królestwa. Stworzenia te żyją tylko dopóki nam wydaje się, że ich nie ma. Dlatego proszę was bardzo, jeśli kiedykolwiek zdarzy wam się zobaczyć dęboluda, nie wierzcie własnym oczom. To może je zgubić.
Operację Pan od angielskiego przygotowywano bardzo długo i bardzo starannie. Plan przedyskutowano w, naj, w najdrobniejszych szczegółach. Wybrano najlepszych agentów, a kiedy wszystko było gotowe, pułkownik Konar stawił się u dębowego króla. Wasza królewska mość, zameldował. Możemy zaczynać. Uda się, cicho spytał król. Komendant służb nadzwyczajnych nie miał zbyt tęgiej miny. Jest szansa, wymamrotał i za spuszczoną głową ruszył do wyjścia. W progu jednak zatrzymał się i zawrócił. Byłbym zapomniał. Wasza wysokość nie powiedział mi jeszcze, jak brzmi to zaklęcie. Dębowy król palnął się w czoło, rozbawiony własnym zapominalstwem, podszedł do pułkownika i szepnął mu coś na ucho. Jak? Skrzywił się tamten. Król szepnął jeszcze raz. Rozdział ósmy. Niedługo po wyjściu pana od angielskiego mama Zuzi podlewała kwiatki na balkonie. Wiatr niósł z nad pobliskiego parku zapach kwitnących lip. Po pustym placu zabaw dostojnie przechadzał się popielaty gołąb. Z domu słychać było wesołe dźwięki, jakieś kreskówki, a potem melodyjkę zapowiadającą reklamy. Mama już miała chlusnąć od serca ulubionym pelargoniom, kiedy usłyszała wołanie córki. Coś mówiłaś? Spytała, zaglądając do mieszkania przez uchylone drzwi balkonowe. Zuzia siedziała w fotelu i palcem pokazywała ekran telewizora, a na nim wielkie zielone zwierzę z uszami w kształcie serc i z wysuwanym ogonem. Bosung Sing! Zawołała. Kup mi Bosung Singa! Zuziu, daj spokój, skrzywiła się mama. Po co ci takie paskudztwo? Oj, kup mi, proszę, błagam. Ale ty nawet nie masz już gdzie trzymać tych wszystkich zabawek. No to co? Groźnie burknęła dziewczynka. I tak chcę Bosung Singa. Mama patrzyła na Zuzię i miała dziwne wrażenie, że córka zaczęła zmieniać kolor. Jej sroga buzia zrobiła się jakby trochę niebieska. Po chwili niebieskie były też jej włosy i ubranie, i ściany pokoju, i telewizora. Mama odwróciła się i ze zdumienia na chwilę zapomniała o oddychaniu. Za dachy sąsiednich bloków zachodziło wielkie, okrągłe, niebieskie słońce. To już koniec dzisiejszej opowieści. Mam nadzieję, że wszyscy domyślili się, jakie to magiczne słowo spowodowało, że słońce zaczęło świecić na niebiesko i zmieniło swój kolor.
I że bajeczka Wam się podobała. To ostatnia bajeczka, którą Wam czytam w ten sposób. Jutro będziecie już w szkole, a w przyszłym tygodniu przyjdę do Was i przeczytam kolejną bajkę osobiście. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.